Zobaczcie, jakie śliczne. Dwa. To są dwa borowiki. Przed chwilą znalazłem. Pokazywałem przed chwilą filmik. Dwa borowiki. I te dwa borowiki ładnie ich obczyszczę i pójdą w marynatę. Całe. Z nóżkami. Piękne. Naprawdę chowam ich do środka, do siedzenia, mam tu taką kieszeń dużą. Do tej kieszeni schowam. Przyjdę do domu, to ich obrobię. No. Ale śliczne, naprawdę. Zajebiste. To są borowiki, grzyby jadalne z dębowego lasu.